Konkurencję dzisiejszego dnia w postaci Rain of Arrows. Atakujemy obozowisko powstańcze, gdzie stoi kosz Poldysk. Która osoba będzie jednym rzutem najbliżej pina, ta wygrywa dysk.
Ile metrów? Mniej więcej.
A, no do woza będzie osiemdziesiąt, no to on stoi tak z dziesięć krócej, no to około osiemdziesiąt.
Gratki, gratki. Teraz ja nie wiem, jak się tej erekcji pozbędziesz. Brawo, stary. Ale cię będzie długo trzymać. Na chatę szybko wracam. Niesamowite, to była cała okoliczność, nie? Że wszyscy idą już.
Poczekajcie, poczekajcie, chłopak, jeszcze ja. Chłopaki, czekaj tam! Tak jest.
Emocje. To za
Chodź przed kamerę, wręczymy ci dysk. <laughs> Jeszcze jeden!
Najpiękniejszy, to będzie taka pamiątka.
Piękny jest.
To będzie.
Zawsze trzeba back to back spróbować.
Dawaj, Bocian, masz szansę na back to back jeszcze.
Udało się trafić asa. Myślałem, że to konkurs na C T P, ale wpadł as. Fajnie, emocje są, dużo radości. E, miłe zakończenie na koniec całego turnieju, który i tak był super, mimo że teraz pada. Pogoda dopisała fantastycznie, dużo lepiej niż miało być. Wyniki generalnie widziałem, że chłopaki dobrze zagrali, nie wszyscy, włączając mnie, ale właśnie taki e, miły akcent na koniec. E, myślę, że... E, podsumowanie turnieju.
Otóż to. Przyszedł, powiedział, poczekajcie jeszcze jeden, no i sobie zgarnął C T P nagrodę. Gratulujemy.
Dziękuję bardzo.
Ale Bocian, bo się nie nagrało, jeszcze raz!